Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Wszechświat daje Ci bezustannie znaki. Może już czas je zauważyć. No właśnie, świat nam cały czas coś podpowiada, mówi do nas, szepcze. Czasami spotykamy dawno niewidzianego znajomego i on zaczyna mówić o czymś, o czym my myśleliśmy przez ostatnie kilka dni. Otwieramy książkę niby przypadkowo, na jakiejś stronie i tam jest odpowiedź na nasze pytanie. Słyszymy coś w radio. Widzimy jakiś napis na ulicy i nagle okazuje się, że on trafia w punkt. Otwórz się na to. Świat naprawdę cały czas do nas mówi. Cały czas daje nam odpowiedzi. Tylko trzeba nauczyć się ich słuchać, widzieć je, być uważnym. Tego z całego serca życzę i życzę też cudownego dnia. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.